Z mojej perspektywy to były wyjątkowe cztery lata, bo ludowe zespoły sportowe zaczęły być coraz lepiej traktowane zarówno na szczeblu samorządu wojewódzkiego, tak samo jak na szczeblu Ministerstwa Sportu, co też przekładało się na ilość pracy, którą mieliśmy do wykonania, ale też na ilość środków, które udało nam się pozyskać na rzecz klubów zrzeszonych w Pomorskim Zrzeszeniu Ludowe Zespoły Sportowe.
Cieszę się bardzo, że dotarli reprezentanci z różnych stron naszego województwa, od Klifu Chłapowo czy L K S Ziemi Puckiej na północy, po L L K S Ziemi Kociewskiej, Skurcz na południu, Nowy Dwór i Marzęcino na wschodzie województwa, a Słupsk i Bytów i, i, i okolice na zachodzie. Myślę, że wzajemna, wzajemne zaufanie, które udało się nam zbudować przez ostatnie lata, zaprocentowało. Cieszę się, że są nowe i młode twarze w Radzie, te, które były sprawdzane przez ostatnie lata, te, które działały. Cieszę się bardzo, że jest między nami pani Klaudia Cholewińska, że jest pan Andrzej Staszewski, że jest Karol Lipski. To są nowe osoby, które na pewno wniosą coś, coś nowego, trochę świeżej krwi, bo to też jest na pewno potrzebne. Nie zapominajmy też o nestorach, jest między nami pan Franciszek Kaszubowski czy pan Rysiu Mazerski, ludzie wiekowi, natomiast bogaci doświadczeniem i oddaniem bez reszty dla L Z S-ów. Także myślę, że ta wzajemna no, wymiana poglądów pod dobrym dowództwem Piotra Klechy, naszego prezesa, będzie służyła całemu naszemu województwu.
Oczywiście Muzeum Sportu to jest taka priorytetowa rzecz, e, która powstała na terenie gminy Puck w dawnej szkole e, w Łebczu. Uroczyste otwarcie w ostatniej kadencji e, był zamiar otwarcia tego. Udało się u nas e, otworzyć muzeum, cieszy się popularnością i będzie dalej e, otwarte i służyło e, historii e, sportu z, z terenu całej Polski.
Działamy, od roku promujemy kulturę, sport i rekreację. Cieszę się bardzo, że na dzisiejszym zjeździe rozszerzyliśmy troszeczkę kwestie statutowe. Być może, że to, być może, a mam nadzieję, ułatwi to też pozyskiwanie środków zewnętrznych z różnych szczebli, bo troszeczkę nas to ograniczało. Sport, kultura ma bawić, uczyć i wychowywać. Ostatnie chociażby konkursy ekologiczne o zasięgu wojewódzkim, czy konkurs związany z miejscami pamięci i, i z okazji Narodowego Święta Niepodległości, który mamy przyjemność współorganizować jako Pomorskie Zrzeszenie L Z S i Muzeum Sportu Wiejskiego.
No i teraz przed nami kolejne wyzwania. Czekamy z perspektywy centrali, jak będzie wyglądała sytuacja. Liczymy na to, że środki centralne będą na podobnym poziomie i będziemy mogli dalej wspólnie realizować cele na rzecz mieszkańców naszego województwa.